Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z EAFC 24. Dzisiaj będziemy oceniać 16. drużynę Team of the Week. No powiem tak. Te Team of the Weeki są naprawdę... Jeden jest warty powyżej miliona, a reszta są warci poniżej 100 tysięcy, tylko najbliżej 100, no najbliżej, jeżeli chodzi, najbliżej 100 tysięcy jest pewien Team of the Week, ale zaraz wam go pokażę. Jesteśmy już na przeglądzie Team of the Weeków. Mamy tak, kurde, Sadio Mane, który kosztuje 80 tysięcy, kurde, fajnie, fajnie. Tempo fajne, shooting troszeczkę gorszy, podania też średniawe dosyć, dribbling dobry, defensywa kijowa i fizyczność troszeczkę średniawa bardzo. Mavropanos 84 overall. Nie wiem, czy on by mi się przydał na prawo zamiast Reece'a Jamesa ewentualnie. Tempo dobre, shooting do dupy, podania do dupy, dribbling do dupy, defensywa dobra, fizyczność wspaniała, kurde. Castellanos 8-4 jeszcze, dobra, spoko. Foden 63 tysiące, spoko. Schmeichel wrócił, kurde, come on. <laughs> Ja pierdzielę. Schmeichel wrócił, dobra. Tempo dobre u Fodena. Shooting trochę gorszy, podania dobre, dribbling wspaniały, defensywa kijowa i fizyczność kijowa. Dobra. Ma Kama, ma LM, RW i LW. Pięknie. Więc no Fodenik by mi się przydał na lewo zamiast tego Mitomy pieprzonego. I niestety EA zrobiło nam smutną niespodziankę, ponieważ niestety 1 stycznia, no już od 3 miesięcy nie mam gry, a mnie wywaliło z aplikacji, a ja miałem jeszcze do wzięcia paczkę 84 plus razy 20 oraz paczkę 3 razy 87 plus. Ta gra jest naprawdę, kurde, chamsko do mnie nastawiona. No come on. Ja miałem dwie mocarne paczki, z których miałem ukończyć Kaja Havertza i co? Plan poległ w gruzach. Kurde, come on! Dobra. Ło, Mo Salah, który kosztuje 1,8 miliona coinsów. Okej. Ma fineski, no od złotej wersji ma fineski. Tempo wspaniałe, shooting wspaniały, podania no dobre. Dribbling wspaniały, defensywa kijowa i fizyczność troszeczkę średnia. Dobra. Jakie mamy jeszcze? O, to są same gówna. No.
Tylko ten Wood, no nie przyda mi się za Jezusa, bo wtedy nie ulepszy mi tego składu totalnie, tylko mi pogorszy trochę. No, Palmer wygląda dosyć ciekawie, ale on ma SPO i prawe skrzydło, no come on. No chyba, że... A nie, bo na prawym skrzydle to ja mam Adama Traore 87, więc raczej nie ulepszę sobie składu. Palmerem, który i tak gra w Chelsea, a wcześniej grał w Citizens. No, niezbyt dobrze go wspominam w tamtym klubie, więc no. No, ciekawych Greków z Premier League mamy. Mavropanos z West Hamu, oczywiście Foden, Palmer z Chelsea, Salah, no jeszcze ten Wood. Jezus, tempo tragiczne, shooting dobry, podania tragiczne. No, dribbling średni, defensywa do dupy i fizyczność bardzo dobra. Ja pierdzielę. Akurat 83 Wood, który ma 70 pace'a, no come on. No, jedynym zawodnikiem, który ma powyżej 100 tysięcy, ale też i powyżej miliona jest Mo Salah oczywiście. A najbliżej 100 tysięcy jest Sadio Mane, bo wcześniej myślałem, że Phil Foden, ale Sadio Mane, on ma LP. Ale do składu go nie zmieszczę raczej, tylko na ławkę, bo wtedy zgranie mi się popieprzy w ten sposób. No, Mavropanos też by ewentualnie jakoś ulepszenie ze złotej wersji Reece'a Jamesa albo ze złotej wersji Saliby. Chyba... Nie wiem, czy on ma lepsze statystyki od Francuza. No, defensywne ma lepsze i tempo ma lepsze zdecydowanie. I fizyczność też ma lepszą. Więc za Salibę taki Mavropanos 84, który kosztuje prawie 43 tysiące. No, informy się bardzo przydadzą. 30, 40, kurde. 30 tysięcy Castellanos, kurde. 30 tysięcy Woody Castellanos, a jeszcze 28 tysięcy Zorgane 83. Jezus, tempo tragiczne, shooting taki se, podania dobre, dribbling dobry, defensywa też taka średnia i fizyczność bardzo dobra. Kurde.
Ale w końcu wróciło ulepszenie Mo Salaha. Chyba to jest jego pierwsze ulepszenie z pierwszego informa, stary. Albo coś mi się wydaje. No, fajne tutaj grajki z Premier League se przesiadują. Dobra. I ten Foden może być ciekawy. No ale Pace'a ma takiego se, nie? No za Mitomę by mi się przydał ten Phil Foden. Jest jego wersja RTTK, ale nie wiem, czy to nie było SBC czasami od tego Fodena. No wiem, że on kosztuje 60 tysięcy. Ale 8,8 przyspieszenia, kurde. Agility 9,2, Balance 9,2, o kurde, Reactions 8,2, come on. 8,8 short passing, 8,9 dribbling, a 9,1 ball control, ale 8,4 staminy, kurde, więc trochę szybko się męczy. Ło! 4 gwiazdki sztuczek, 3 słabszej nogi. Wysoka, wysoka. I playstylu żadnego z plusem nie ma. Szkoda, bo byłby potencjał na fajnego lewego skrzydłowego Manchesteru City, nie? Albo środkowego pomocnika ofensywnego. To byłby wciul potencjał. No, ten obrońca mnie tu kusi. Dobra. Moi drodzy, to byłoby na tyle. To był Team of the Week 16. Niestety nie mogę wejść do aplikacji Companion EAFC 24, bo musiałbym najpierw się zalogować do gry. A to jest naprawdę. Ja miałem takie fajne, grube paczki, z których zrobię Kaja w wersji Winter Wildcard i niestety ta passa niestety przepadła, więc ja już się z wami żegnam, moi drodzy. Zostawcie dla pocieszenia taką łapeczkę do góry. I mam nadzieję, że wróci do mnie ten kompanion z FC24. Mam nadzieję, że wróci do mnie ta aplikacja. Za niedługo będzie Toty, więc kurde, bardzo by mi się przydały taki pack opening, kurde, bardzo przydatny. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć.